Dzień dobry, zapraszam na prezentację kilku wiosennych prac plastycznych. Tu mam przed sobą przykład portretu Pani Wiosny. Jest on bardzo wesoły, kolorowy, dekoracyjny, a to za sprawą użytych kolorowych, wzorzystych serwetek. Praca w wykonaniu dzieci na pewno będzie indywidualna, każda inna. Dzieci tutaj mogą dorysowywać, doklejać obrazki, które kojarzą się z wiosną, różne inne ozdoby. Należy jedynie zwrócić uwagę na to, że te serwetki kolorowe, one się rozwarstwiają. Po wycięciu należy usunąć białe warstwy, bo w przeciwnym razie może okazać się, że wiosna będzie miała białe włosy, a chodzi nam o to, żeby praca była jak najbardziej kolorowa i radosna. Kolejną propozycją jest gałązka bazi. Do prawdziwych tutaj bazi naklejonych na kartkę dorysowałam uszy i ogonki i tak powstały marcowe kotki. Myślę, że taka propozycja wykonania bazi jest bardzo oryginalna i też sympatyczna. W tej pracy z kolei czuje się powiew wiosny. Tło zostało barwione bibułą, gałązki narysowane pisakiem, natomiast młode wiosenne listeczki to wydzieranka z papieru. Wiosną też często wykonuje się drzewa kwitnące, obsypane kwiatami. To drzewo jest tekturowe, owinięte brązową i zieloną nicią i chociaż niewiele tej nici tutaj użyłam, i tak drzewo już wygląda ładnie i dekoracyjnie, a kwiaty to naklejone kuleczki z różowej bibuły. Wiosna to oczywiście kwiaty. Tu propozycja wykonania hiacyntu. Jest to pomalowana szyszka. Oczywiście szyszkę maluje się długo, trzeba pędzlem sięgać do różnych zakamarków tej szyszki, ale ostatecznie praca myślę, że jest łatwa w wykonaniu. Do tego dołączamy zielone listki wycięte z tektury falistej, a kwiat z liśćmi umieszczamy w ozdobnej doniczce. Ta jest wykonana z plastikowego kubeczka.
Pierwszymi zwiastunami wiosny są oczywiście wiosenne kwiaty. Tu jest propozycja przebiśniegów. Przebiśniegi zostały zrobione z ozdobnych ażurowych serwetek, co sprawia, że praca nabiera delikatności. Tak delikatne przebiśniegi jak prawdziwe. A te krokusy ulepione są z plasteliny. Praca kryje w sobie zabawę w tworzenie koloru fioletowego poprzez mieszanie dwóch kolorów plasteliny. Podobnie w tworzenie koloru fioletowego można się pobawić poprzez mieszanie farb albo też kolorowanie kredkami na przemian czerwoną i niebieską. Wiosną ptaki budują gniazda, stąd też pomysł na to, aby dzieci też wykonały takie gniazdko. Jest ono zrobione z fragmentu wytłaczanki na jajka, a do środka można włożyć albo suche trawy, sianko, pióra, czyli coś podobnego, co rzeczywiście ptaki wykorzystują do budowania gniazd. Można też użyć kolorowego sizalu. A na koniec umieścić już ptaszka w gotowym gniazdku. A tutaj jaskółki. Jaskółki są wykonane z drewnianych klamerek i te klamerki malujemy z jednej strony na biało. Kształt klamerki przypomina ogon jaskółek. Pozostałe elementy wycięte są z papieru. Ja do pracy dołączyłam gniazdko z pomiętego papieru szarego, a tutaj celowo zagięłam tekturę w ten sposób, aby wydawało się, że to gniazdo jest ulepione pod jakimś balkonem. Ciekawym też efektem byłoby naklejenie takiego gniazdka, czy też ulepienie go z masy papierowej. Można też użyć po prostu potarganych wytłoczków na jajka. A ten dziób bociana może stanowić doskonałą pomoc dydaktyczną dla nauczyciela. Nauczyciel wykonuje ten dziób sam i może on być pomocny przy różnych zabawach muzycznych, ruchowych. Taki bocian na pewno przykuje uwagę dzieci. On może opowiadać o tym, gdzie był, gdzie wędrował, skąd do nas powrócił na wiosnę.
Opisy wszystkich prac są zamieszczone na naszych stronach internetowych. Linki dostępne są pod filmem. Zapraszam również do subskrybowania naszego kanału.